Kolejne auto dołącza do naszej oferty. Jest to Honda Civic z dwa tysiące czternastego roku produkcji, wyposażona w silnik diesla pojemności jeden sześć mocy stu dwudziestu koni mechanicznych, połączony z manualną skrzynią biegów. Civic do tej pory przejechał dwieście dwa tysiące kilometrów i jest to przebieg w stu procentach potwierdzony.
Mega okazji znajdziesz w sklepach i na castorama kropka p l.
A tylko od trzydziestego pierwszego maja do piątego czerwca skorzystaj z dodatkowej promocji i odbierz sto złotych na karcie podarunkowej za każdy wydany tysiąc.
Szczegóły w regulaminie w sklepach i na castorama kropka p l.
Marian, a gdyby tak za laptopa na raty w Media Expert płacić trzydzieści złotych miesięcznie, to to by było fajnie, co?
Barbara, za nowego laptopa. To, to, to by było super.
No i R R S O zero procent.
Jesteś świetny w tym, co robisz? Chciałbyś się realizować? W stu procentach rozwijamy.
Więcej na temat aktualnej oferty znajdziecie w opisie poniżej tej prezentacji.